Cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was nieco spokojniejszy poradnik, jak skutecznie wspierać dziecko w sytuacjach, w których sobie nie radzi. Autorstwa pokażę, bo na pewno źle przeczytam, rozshafran, Ursula Saunders i Alicewelham. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Muza, a premierę miała dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I słuchajcie, to co najbardziej mi się w tym poradniku spodobało, to bardzo, bardzo duża szczerość. Autorka bowiem zaznacza, że chce spróbować pomóc naszemu dziecku, a nie tak jak inne poradniki daje wykazy, zakazy, zagadnienia i zadania, po których skończeniu, no niby ma prawo być wyleczone, tak? I w ten sposób zgrabnie uniknęła negatywnych osądów właśnie na temat tego poradnika. Zresztą już po treści widać, że chociaż to jest kontynuacja, nie, jakby konwersacja i, i ona nie jest tylko po stronie książki, to jednak jakby daje nam takie, nie wiem, podpowiedzi, ukazuje może nawet przykłady, które właśnie my możemy podpiąć pod swoje dziecko i dopiero później stara się nam ukazać, w jaki sposób można spróbować mu pomóc. Wiecie, znajdziecie tu prawdziwe opowieści rodzin, których no, dzieci sobie w życiu nie radzą. Autorka zamieniła tylko ich dane i tak po wstępie poznamy tu rozwinięcie trzech czynów, które no, chce Wam dać tutaj ten poradnik. Chodzi tu przede wszystkim o otuchę, o pomoc, o nadzieję. I to, co tu przeczytałam, to najprawdziwsza prawda, gdyż nie ma jakby w internecie żadnych wskazówek, jak przeżyć i jak radzić sobie w życiu, żeby być szczęśliwym. Co zadziwiające, to rodzice dzieci cierpiących właśnie potrafiło dać wskazówki, jak oni sami pomagali swojemu dziecku i co tak naprawdę z tych rzeczy się tutaj sprawdziło. Autorka przytacza nam ich słowa i pokazuje, jak różnie rodzice w tej sytuacji sobie reagowali, jak się zachowywali. No, na stronie siedemnastej przeczytacie o tym, czego nie znajdziecie w tej książce, czyli jak wyleczyć się z depresji czy lęku, chociaż moim zdaniem ona wiele w tym temacie pomaga. Później będzie mm, jak najlepiej e, z tego poradnika korzystać, takie wytłumaczenie. W dziale pierwszym poznamy prawdziwe historie ludzi, czyli opowieści rodziców dzieci, które e, przechodziły w życiu bardzo ciężkie czasy. Na końcu opowieści w podsumowaniu mamy zawsze, e, co z tych wszystkich rzeczy im pomogło. Każda z nich opowieść jest tutaj krótka, ale powiem Wam, że są różnej długości, nie ma jakby zachowanego stylu odległości, w jakiej mają nam to wszystko powiedzieć. W dziale drugim przekonamy się, że mm, nie zawsze potrzeby naszych dzieci powinny być na pierwszym miejscu. I tu również będą właśnie krótkie historie na ten temat. Na stronie sześćdziesiątej dziewiątej macie do wykonania ćwiczenie w stawianiu granic. W dziale trzecim zobrazowane są przydatne strategie, czyli na przykład jak rozwiązywać problemy, kolejne ćwiczenia i etapy ich rozwiązywania.
Wiecie, w tej, tych ćwiczeń w tej książce jest naprawdę dużo. To ma być jakby pewien element terapii, który możemy zastosować na sobie albo na przykład na naszym dziecku. Myślę, że pewien element, mm, pewien taki może bardziej istotny dział, który tutaj jest, e, porusza tematy wstydu, zażenowania i poczucia winy. I właśnie w przedostatnim dziale odnajdziemy najcenniejsze wskazówki dla osób, które również miały z tym wszystkim problemy. Mm, Dział ten zawierał opowiedzenie się za schematem jakby drobnych przyjemności i tutaj poznałam katalog rozrywek. Wiecie co? On jest bardzo przydatny w przypadku, kiedy tak naprawdę nie wiemy, co zrobić ze swoim czasem. Jest tych rzeczy aż, aż trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli tak naprawdę, że możemy powiedzieć, że jedna rozrywka jest na każdy dzień w roku. Mamy też dział piąty, a w nim akceptację i to również będzie poparte opowieściami innych ludzi. Mamy żałobę i rozwój mm, i na końcu zawarte jakby przemyślenia w tym temacie. Wiecie, no ja chciałam Wam to tak pokrótce zobrazować, byście e, naprawdę zobaczyli, o czym jest ten poradnik, a nie tylko przeczytali pouczające opinie, czy warto go przeczytać, czy nie. No, wydaje mi się, że jest wartościowy i naprawdę potrafi przeprowadzić nas, rodziców, poprzez ten proces jakby odradzania się naszego dziecka na nowo. Jak wiadomo, ono wycofane z życia społecznego nie ma możliwości ukazania wszystkich swoich dobrych cech, czy też zachowań, gdyż, no jak to dzieci, wiadomo, wszystko ukrywają, tak? Ten poradnik pomaga wyjść właśnie z tego stanu, czy jak może bardziej zaznacza autorka, próbuje takiemu dziecku pomóc. Wiecie, nieraz historie innych osób, które również przeżyły to samo, naprawdę potrafią wiele zmienić. Dziecko bowiem widzi, że nie jest samo, że nie tylko jego to w życiu spotyka czy spotkało. A w momencie, kiedy to wszystko do niego dotrze, może próbować sobie pomóc, a to już jest połowa sukcesu, zrobić ten pierwszy krok w kierunku tak zwanego uzdrowienia. I wiecie co? W ten sam sposób właśnie możemy swoje dziecko poznać na nowo. Wszystko jest tu bardzo prosto opisane i powiem Wam, że <sighs> wydaje mi się, że tą recenzję nie wiem, czy dobrze Wam zobrazowałam, czy nie. No, chciałam tak mniej więcej, żebyście widzieli, że mamy problem, mamy zaobserwowanie, rozwinięcie tego, co, skąd się tu wzięło, jak to zostało nakierowane i na końcu tak jakby takie podsumowanie, co było najważniejsze w tym wszystkim, co mogło Wam pomóc, co nie mogło Wam pomóc. Także problemów do roztrząsania w tej książce jest tu naprawdę bardzo dużo. Niemniej jednak niektóre z nich wzięłam, przełożyłam sobie na swoje życie, żeby zobaczyć, czy po prostu zaczną działać i powiem Wam, że były tu rzeczy mądre, które mi się przydały. Dlatego uważam, że poradnik jest wartościowy, ale jak zwykle nie wszystko musi być dla wszystkich. Według mnie warto go poznać. I żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.